Kłaniam się, a dzisiaj moim gościem jest pan redaktor Grzegorz Górny, autor licznych książek poświęconych między innymi relikwiom męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie redaktorze, dzisiaj będziemy rozmawiać o koronie cierniowej i o koronie cierniowej pisał pan razem z Januszem Rosikoniem w, w książce Świadkowie Tajemnicy – Śledztwo w sprawie relikwii Chrystusowych. Wiele wydań już tej książki było, jest niezwykle popularna, pięknie ilustrowana. Pochyla się tam pan redaktor między innymi nad koroną cierniową, oczywiście także nad innymi relikwiami, ale skupmy się właśnie na tym, jak został nasz Pan Jezus Chrystus Zbawiciel ukoronowany, bo to jest rzecz, która, jak pisze pan w książce, nie była takim, powiedziałbym, typowym elementem męki krzyżowej, tej kary krzyżowej. Zwykle skazańcom nie zakładano przecież korony cierniowej, więc jest tutaj coś takiego szczególnie mesjańskiego w tej koronie cierniowej. Czym ona w ogóle była? Z czego była zrobiona? Możemy to dzisiaj stwierdzić?
Tak, możemy, ale zacząłbym od tego wątku, który pan na początku poruszył, że to nie był typowy przedmiot kaźni w czasach rzymskich, że koronowanie nie towarzyszyło zazwyczaj ani ubiczowaniu, ani ukrzyżowaniu. I w tym sensie jest to jakby wyjątkowy instrument, narzędzie kaźni, dlatego że można powiedzieć, że to była tortura, która była czymś bezinteresownym, bo Piłat nie nakazał ukoronować Chrystusa cierniem, kazał ubiczować, kazał ukrzyżować. Natomiast tutaj mieliśmy do czynienia z taką, można powiedzieć, bezinteresowną, nadprogramową, spontaniczną inicjatywą rzymskich legionistów, która pokazuje ich bezinteresowność w zadawaniu bólu. Bo trzeba sobie zdać sprawę, że aby sporządzić taką koronę cierniową, czyli taki czepiec z cierni, który by wywołał odpowiednio duże cierpienie, to nie była wcale taka prosta sprawa. To trzeba się było trochę natrudzić, poświęcić czasu, energii, uwagi, czyli uruchomić swoją wyobraźnię i kreatywność, żeby stworzyć narzędzie do zadawania największego bólu. I to też nam pokazuje, jak ludzie dzisiaj potrafią być przemyślni, kreatywni, pomysłowi, tylko w jednym celu, żeby zadać drugiemu człowiekowi bezinteresownie ból, bo jakby nie ma innego uzasadnienia. I w kontekście przeżywania męki pańskiej myślę, że ta korona cierniowa właśnie Można powiedzieć, że ona dotyka Chrystusa, rani go właśnie tymi grzechami, które wynikają z takiego bezinteresownego, spontanicznego zadawania bólu innym, z czego nie ma właściwie żadnej korzyści poza taką osobistą satysfakcją. I to też pokazuje na taką ciemną stronę człowieczeństwa, która się kryje za tym wydarzeniem.
To bardzo ciekawa teologiczna interpretacja korony cierniowej, bo jak rozumiem, to był taki przyrząd, który no właśnie nie był w ogóle w użyciu generalnie, czyli został stworzony po prostu ad hoc przez rzymskich żołnierzy, którzy zobaczyli, no to jest król żydowski, więc zrobimy dla niego taką koronę, więc wymyślili to po prostu dla Chrystusa, tak?
Tak, i ta korona, co ciekawe, miała formę pewnego czepca, czy też hełmu, który był spleciony z gałęzi cierniowych, nałożony na głowę. Taką, ta konstrukcja się opierała na pewnej obręczy i tych czepców, tych kolców na tym czepcu było około sześćdziesięciu. Skąd to wiemy? Ponieważ tyle mniej więcej śladów doliczyli się naukowcy na relikwiach Chrystusowych, jakimi są całun turyński i sudarion z Oviedo, czyli płótno pogrzebowe, które miał Chrystus owinięte wokół głowy. Więc wyobraźmy sobie sześćdziesiąt kolców, które wbijają się w, w ciało, konkretnie w tą owłosioną skórę głowy, czaszki, gdzie znajduje się około stu pięćdziesięciu receptorów bólowych. Więc to jest takie miejsce, którego zranienie jest bardzo dotkliwe. I teraz wyobraźmy sobie sześćdziesiąt cierni wbitych w tą skórę sklepienia czaszki, które przy najmniejszym ruchu się przesuwają, rozdzierając naczynia krwionośne, drażniąc komórki nerwowe i wywołując potężny, potężny ból. Więc ta korona cierniowa była środkiem zadawania olbrzymiego cierpienia. I dopiero jak sobie zdamy z tego sprawę, to możemy jakby spróbować pojąć, jaki ból musiał cierpieć Chrystus, a był to jeden z elementów, jeden z wielu elementów jego cierpienia.
Mówi pan redaktor o pewnym hełmie czy czepcu. My zwykle przedstawiamy koronę cierniową jako tylko taką obręcz. Rozumiem, że tak naprawdę to nie była tylko obręcz, tylko coś, co było także od góry zamknięte, a więc raniło całość niejako głowy, czy tak?
Tak, no i można zapytać, skąd to właściwie wiemy? Ponieważ wiemy to nie tylko z tych badań naukowców, którzy analizowali całun turyński i chustę z Oviedo, ale wiemy to także z opisów historycznych pielgrzymów, którzy przybywali do Ziemi Świętej. Pierwszy opis historyczny na temat korony cierniowej pochodzi z roku czterysta dziewiątego.
Jest autorstwa świętego Paulina z Noli, biskupa, który odbył wtedy pielgrzymkę do Ziemi Świętej i opisał ją właśnie, że ona miała formę takiego, jak on tu się wyraża, pileusa, czyli hełmu, który okrywał całą głowę. I podobnie opisywali ją inni pątnicy do Ziemi Świętej, natomiast już w roku sześćset pięćdziesiątym pojawił się inny opis. Święty Grzegorz z Tours pisał, że z korony pozostała jedynie taka upleciona obręcz z sitowia, dlatego że te gałęzie, które tworzyły ten czepiec, one połamały się, a ciernie odpadły, bo to była bardzo nietrwała konstrukcja. Dlatego też, kiedy później ta korona, a właściwie to, co z niej zostało, czyli ta obręcz, dotarła do Europy Zachodniej w średniowieczu, to tak zaczęli ją przedstawiać ówcześni malarze i takie wyobrażenie mniej więcej dotarło do naszych czasów, które przedstawiało Chrystusa właściwie w takiej opasce wokół głowy z cierni, ale to, jak mówię, jest wyobrażenie malarskie oparte na już tej późniejszej konstrukcji, która się wykruszyła i nie przypominała tej pierwotnej.
To też na marginesie można chyba uznawać za pewien pośredni dowód autentyczności całunu turyńskiego, bo trudno sobie wyobrażać, żeby jakiś średniowieczny fałszerz nie oparł się na tych wyobrażeniach o koronie cierniowej, które wtedy były rozpowszechnione, tylko właśnie sięgnął do tej prawdziwej korony cierniowej, tak jak ona rzeczywiście wyglądała. Ale o całunie turyńskim mówić dzisiaj...
Tak, ale, ale może ja jeszcze dodam, że rzeczywiście ma pan rację, że to jest taki pośredni dowód na prawdziwość całunu turyńskiego, ale też Sudarionu z Oviedo.
Tak.
Sudarion z Oviedo czyta chusta pogrzebowa Chrystusa, a dlaczego? Dlatego, że na tym, na tej chuście znaleziono dwa rodzaje krwi. Mianowicie tak zwaną krew żywą i krew postmortem, czyli po śmierci, bo okazuje się, że krew, która wypływa z organizmu człowieka żywego, ma nieco inny skład niż krew, która wypływa z organizmu człowieka martwego. I na tym Sudarionie z Oviedo widać ślady krwi wokół nosa i ust, które i stamtąd krew buchnęła już po śmierci Chrystusa na krzyżu, kiedy jego głowa opadła na skutek odmy płucnej, nastąpił krwotok z ust i nosa. I ta krew postmortem jest wymieszana z płynami ustrojowymi. Natomiast drugi rodzaj krwi, tak zwana krew żywa, została zlokalizowana właśnie w tych kilkudziesięciu miejscach, tych ranach, które pozostały po nakłuciach wokół czaszki. I to były te ślady pozostawione przez koronę cierniową i one dowodzą tego, że ta krew wypływała, kiedy człowiek, czyli w tym wypadku Chrystus, jeszcze żył.
To rzeczywiście bardzo ciekawe i myślę, że to też mogłoby zostać rozwinięte na zupełnie osobną rozmowę, panie redaktorze. Mam nadzieję, że do tego też kiedyś wrócimy. A wspominał pan o tym, że korona cierniowa trafiła w pewnym momencie na, na zachód, można powiedzieć, do Europy. Do dzisiaj tutaj mówimy o tym, że się znajduje. Jakie były te pierwsze dzieje korony cierniowej? Czy wiemy o tym, co się z nią stało po śmierci naszego Pana?
Wiadomo, że przez pierwsze trzy wieki istnienia chrześcijaństwa wyznawcy Chrystusa byli prześladowani, w związku z tym wszelkie relikwie były narażone na zniszczenie, zarówno ze strony Rzymian, jak i Żydów. Dlatego generalnie przez pierwsze trzy stulecia istnienia Kościoła nie mamy żadnych materialnych czy historycznych dowodów, co wtedy się z tymi relikwiami działo. I one dopiero wypływają na powierzchnię po roku trzysta trzynastym, kiedy cesarz Konstantyn Wielki ogłasza edykt mediolański, czyli ten edykt tolerancyjny, który sprawia, że chrześcijaństwo wychodzi z katakumb, może sprawować swój kult publiczny i wtedy w czwartym wieku pojawia się dużo tych relikwii, także korona cierniowa. Jest wiele opisów pielgrzymów, które mówią, że była przechowywana w Jerozolimie. Później w jedenastym wieku została przewieziona na rozkaz cesarza bizantyjskiego do Konstantynopola. Tam była przez dwa stulecia i w roku tysiąc dwieście trzydziestym dziewiątym została sprzedana przez cesarza łacińskiego Cesarstwa Bizantyjskiego Baldwina drugiego królowi Francji świętemu Ludwikowi dziewiątemu. Dlaczego? Dlatego, że Baldwin drugi potrzebował pieniędzy na prowadzenie wojen, skarbiec cesarstwa był pusty, w związku z tym poprosił o pomoc Ludwika dziewiątego. Król Francji odmówił wysłania mu posiłków wojskowych, natomiast zaproponował mu pewną transakcję, że zapłaci dużą sumę, jeżeli cesarz sprzeda mu koronę cierniową. I tak też się stało. W tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym roku ta, tysiąc, przepraszam, tysiąc dwieście trzydziestym dziewiątym roku ta korona trafiła do Paryża za astronomiczną wówczas sumę stu trzydziestu pięciu tysięcy liwrów w złocie. Żeby dać wyobrażenie, jak była to wielka suma, to musimy wiedzieć, że król Ludwik dziewiąty żeby przechowywać tą relikwię, wybudował na wyspie na Sekwanie w Paryżu przepiękną kaplicę. To jest właściwie taka perła średniowiecznego gotyku. I wybudowanie tej całej kaplicy, którą do dzisiaj można zwiedzać, się nią zachwycać, kosztowało czterdzieści tysięcy liwrów w złocie, więc sama korona kosztowała trzy i pół razy więcej. I to pokazuje, jak wielką wagę do tej relikwii przywiązywał święty Ludwik dziewiąty i zresztą jak wielką wagę przywiązywali do tego Francuzi, ponieważ dzięki temu Sainte-Chapelle w Paryżu stała się głównym miejscem, takim centrum pielgrzymkowym we Francji i tam pielgrzymowali przez kilka stuleci wierni z całej Europy.
A jak to możliwe, panie redaktorze, że korona cierniowa przetrwała zawieruchę rewolucji francuskiej, że nie została po prostu zniszczona przez barbarzyńców?
Rzeczywiście wtedy korona znalazła się w dużym niebezpieczeństwie. Zresztą w tym Sainte-Chapelle, o którym mówię, były przechowywane też inne relikwie Chrystusowe, dlatego że święty Ludwik dziewiąty był namiętnym kolekcjonerem relikwii i kupował od Baldwina drugiego z Bizancjum także inne przedmioty. Między innymi tam była przechowywana gąbka, którą miano Chrystusowi namoczyć usta, kiedy wisiał na krzyżu. Tam przechowywano też trzon z włóczni, którą miano przebić bok Chrystusa i wiele, wiele innych przedmiotów. I one wszystkie zostały niestety zrabowane i zniszczone przez rewolucjonistów francuskich, kiedy w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim tłuszcza rewolucjonistów wtargnęła do Sainte-Chapelle, zrobili taką prześmiewczą procesję ulicami miasta, następnie tak demonstracyjnie zniszczyli te wszystkie relikwie. Natomiast udało się w ostatniej chwili koronę cierniową ocalić i dopiero w tysiąc osiemset czwartym roku ona znalazła się w katedrze Notre Dame w Paryżu, gdzie cesarz Napoleon Bonaparte ufundował dla niej specjalny złoty relikwiarz.
A czy wiadomo bardziej szczegółowo, w jaki sposób doszło do tego ocalenia przed tym szaleństwem tłumu?
Szczegółów nie znamy, dlatego że wtedy też takie rzeczy zachowywano w tajemnicy. Tym się za bardzo nie chwalono, zwłaszcza jeżeli ci, którzy doprowadzili do uratowania tej korony, stracili później życie, ale tajemnicę, sekret o tym, gdzie ona była ukryta, mogli przechowywać ich potomkowie, następcy czy, czy współpracownicy. W każdym razie udało się ją wtedy ocalić.
Gdzie dzisiaj można oglądać koronę cierniową, jeżeli można?
Po tysiąc osiemset czwartym roku ona była przechowywana w kaplicy Notre Dame w Paryżu, jak już mówiłem. Ja ją miałem okazję widzieć w roku dwa tysiące dziesiątym, kiedy odwiedziłem Paryż, pisząc książkę wspólnie z Januszem Rosikoniem. Ja zbierałem materiały faktograficzne, Janusz sporządzał dokumentację fotograficzną. I wtedy korona cierniowa była wyciągana ze skarbca i wystawiana na widok publiczny. Po pierwsze w każdy pierwszy piątek miesiąca, a po drugie w każdy piątek Wielkiego Tygodnia. I chyba to był jedyny dzień, kiedy katedra Notre Dame sprawiała wrażenie miejsca świętego, że to nie jest obiekt zadeptywany przez turystów żujących gumy, zachowujących się nonszalancko, robiących sobie zdjęcia. Tylko wtedy ona rzeczywiście zapełniała się tłumem rozmodlonych osób, które w, naprawdę w skupieniu się modliły. Była cała uroczystość związana z tym wystawieniem. I pamiętam, że na końcu wszyscy, którzy uczestniczyli w tym nabożeństwie, mieli możliwość podejścia do korony cierniowej. Była strzyżona przez członków zakonu bożogrobców w strojach reprezentacyjnych i można było oddać cześć tej relikwii. I pamiętam, że z głośników był emitowany głos, który, który właściwie ogłaszał taki komunikat ministra zdrowia Francji, że pielgrzymom nie zaleca się całować relikwiarza, ponieważ jest to niehigieniczne i w ten sposób można roznosić choroby zakaźne. Ale z moich obserwacji wynikało, że właściwie nikt nie stosował się do tego komunikatu ministra zdrowia i wszyscy tą relikwię całowali. I ona była przechowywana w katedrze Notre Dame do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy, jak pamiętamy, wybuchł pożar w tej świątyni i wtedy znów ta relikwia została cudem ocalona. Wtedy kapelan strażaków paryskich, ksiądz Jean-Marc Fournier, zdołał wynieść Zdołał wynieść tą koronę z, ze skarbca i uratować ją przed strawieniem przez ogień. I ponieważ jeszcze do dziś katedra Notre Dame nie została oddana w pełni do użytku po tym pożarze, to ta korona też jeszcze do tego skarbca nie wróciła.
Mamy nadzieję, że to się jednak zmieni i wróci. Panie redaktorze, na koniec kwestia, która jest dzisiaj, zwłaszcza w naszej epoce, szczególnie ważna. Czy można mówić o tym, że korona jest autentyczna? Bo niewątpliwie, i o tym też zresztą pan redaktor pisał, była poddawana różnym badaniom dotyczącym pochodzenia tej substancji, z której została zrobiona, czyli tej konkretnej rośliny, czasowi, w którym ją wykonano. Jak ta sprawa wygląda?
Botanicy, którzy badali koronę cierniową, stwierdzili, że ta obręcz, która pozostała do dziś w Paryżu, zresztą mająca średnicę dwudziestu jeden centymetrów, czyli dokładnie mieszcząca się na głowie dorosłego człowieka, że ona została wykonana z sitowia, które rośnie na, w basenie Morza Śródziemnego, na wschodnich terenach, czyli dokładnie tam, gdzie jest Ziemia Święta, i nie wykluczyli możliwości, że ona może być autentyczną koroną cierniową Jezusa. Oczywiście tam nie było żadnej tabliczki, że to jest właśnie ten instrument kaźni Chrystusa, więc nie ma jakby bezpośrednich, stuprocentowych, niezbitych dowodów, ale jest według naukowców takie prawdopodobieństwo, jest taka możliwość, ona nie jest wykluczona. Natomiast znacznie trudniej wygląda sprawa identyfikacji cierni, o których mówiłem, ponieważ one się pokruszyły i w międzyczasie one były, one się rozproszyły po różnych kościołach, sanktuariach na całym świecie. I łącznie doliczono się, kiedy zaczęto liczyć te ciernie, które są przechowywane w różnych sanktuariach, łącznie doliczono się ich około stu czterdziestu. I kiedy botanicy zaczęli badać, do jakich gatunków roślin one należą, to generalnie wyróżnili tam trzy rodzaje krzewów kolczastych.
do których mogły należeć te ciernie. I najbardziej prawdopodobny je, prawdopodobna jest roślina, która się nazywa po łacinie Gundelia tournefortii. Dlaczego? Dlatego, że kiedy badano całun turyński, to amerykańscy naukowcy odkryli niezwykle dużą koncentrację pyłków roślin właśnie należących do Gundelia tournefortii wokół głowy skazańca. I to jest ta taka poszlaka, która wskazuje, że najprawdopodobniej to mógł być ten cierń, ale nie jest też wykluczone, że ci, którzy sporządzali tą koronę cierniową, mogli do niej wykorzystać różne rodzaje tych ostrokrzewów, a nie tylko jeden.
A zatem wszystko wskazuje na to, że nawet jeżeli w przypadku poszczególnych cierni można mieć jakieś wątpliwości, to sama obręcz, a więc ta część korony cierniowej, która znajduje się w Paryżu, to jest rzecz rzeczywiście z dużym prawdopodobieństwem autentyczna relikwia męki pańskiej.
Zgadza się, dokładnie tak jest.
Mam zatem nadzieję, że będzie można do Paryża jeszcze się wkrótce udać, żeby tę relikwię obejrzeć i oddać jej należną cześć. Póki to jest niemożliwe, zachęcamy tym bardziej wszystkich naszych widzów do tego, aby sięgali po pańską książkę, pańską i pana Janusza Rosikona, Świadkowie Tajemnicy, Śledztwo w sprawie relikwii Chrystusowych. Tam nie tylko o koronie cierniowej, ale wie, o wielu innych relikwiach również szczegółowe informacje są dostępne. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.